Dzień dobry Państwu, Dorota Prynda, Państwa i moim gościem dzisiaj jest pan profesor Piotr Skubała. Porozmawiamy o rzeczach poważnych, o ekologii, o klimacie, ale na początek chciałabym, panie profesorze, zapytać, czy pan ma świadomość, że na Uniwersytecie Śląskim mówią o panu pieszczotliwie zielone serce?
Ojej, tego, tego jeszcze nie słyszałem. <laughs>
Do tej pory, do tej pory Ziemia wychodziła obronną ręką z wszystkich kataklizmów tak naprawdę.
Bardzo miłe.
Natomiast najnowszy raport O N Z nie pozostawia złudzeń. Panie profesorze, czy ludzkość unicestwi się sama w dwa tysiące pięćdziesiątym roku?
Znaczy wszystkie raporty naukowe mówią, że jesteśmy w tej chwili na ścieżce do samozagłady. Mówią to naukowcy, mówią to ekolodzy, mówią to najwyżsi przedstawiciele Kościoła katolickiego, w, ty, w tym papież Franciszek. Także mm, tu jest, powiedzmy, pełna zgoda. <laughs> Nie, nie ma tej zgody wśród y, społeczeństwa, wśród decydentów, polityków. Natomiast no, istnieją, istnieją wyliczenia, ile jeszcze mamy czasu. E, przy czym warto podkreślić, że to, to, to nie jest, powiedzmy, dwa tysiące pięćdziesiąty rok, jak nic nie zrobimy, ludzkość zniknie. Nie. My znajdziemy się w poważnych tarapatach w ciągu najbliższych kilku, kilkunastu lat. Konsekwencje zmian klimatu staną się na tyle dotkliwe, że nasze życie zmieni się diametralnie.
A co to znaczy konkretnie?
Taki,
Co się zmieni?
no, sygnały już tego doświadczamy.
Mhm.
Powiedzmy susze w naszym kraju chociażby, które były w zeszłym roku, w tym roku. No i teraz wszystko na to wskazuje, możemy doświadczać je każdego roku. To, to będzie skutkowało problemami żywnościowymi czy, czy brakiem wody.
Mhm. Mhm.
To są ekstremalne zjawiska pogodowe, takie jak powodzie, nawalne deszcze, trąby powietrzne, które na razie pojawiają się jeszcze nie tak często, no ale one będą się częściej pojawiać z większą siłą.
Mhm.
E,
Topiące, topniejące pokrywy lodowe też również, prawda?
e, tak, no to nas w tym momencie jeszcze nie, nie dotyka, natomiast dotyka już trzydziestu pięciu państw wyspiarskich, a za chwilę również nas też, nasze miasta nad, nad Bałtykiem też się znajdą w, w trudnej sytuacji.
Mhm. Mhm.
No tych, tych skutków, z których sygnały już widzimy, jest, jest bardzo wiele, a, a czymś najgorszym, co, czego możemy doświadczyć, o tym, o czym też się u nas niestety mało mówi, Pewne rejony naszej planety staną się nie do zamieszkania. Lud, lud, ludność się tam nie będzie mogła wyżywić. W związku z tym zjawisko uchodźców klimatycznych stanie się czymś powszechnym na dużą skalę. Na razie doświadczaliśmy tego w ograniczonym zakresie, no ale jeżeli część Afryki, Azji, ci ludzie będą musieli gdzieś, gdzieś uciekać.
Mhm.
Co my wtedy zrobimy? Znajdziemy się w świecie, w którym będzie kwitła przestępczość, będziemy walczyli. Zresztą to nie jest taka wizja, o której mówią nawiedzeni ekolodzy. Tego typu wizja jest kreślona w takim raporcie Unii Europejskiej, który został przyjęty przez Unię Europejską, Parlament Europejski pod tytułem Wyzwania i kroki dla Europy, gdzie autorzy kreślą Europę w dwa tysiące trzydziestym roku, kiedy nie podejmiemy działań dzisiaj.
Mhm.
No i to jest wizja straszna.
Czyli za jedenaście lat, tak?
Tak, tak. Ten raport właśnie opisuje dwa tysiące trzydziesty rok, kiedy
Mhm. I, i, i co w tym raporcie się zawiera?
no, przede wszystkim e, konsekwencje zmian klimatu będą bardzo mocno rzutowały na, na, na gospodarkę.
Mhm.
E, także będziemy tego doświadczać, będziemy po prostu coraz, coraz biedniejsi. E, miasta mogą się pogrążyć w, w, no, w, powiedzmy w smogu, e, przestępczość.
Mhm.
E, zaczniemy jakby walczyć e, o przetrwanie.
Mhm.
E,
Czyli to jest y, taka wizja, którą w tej chwili znamy w zasadzie tylko z filmów.
Tak, tak. No, w, w niektórych opracowaniach <laughs> naukowych czy, czy naukowcy i ekolodzy używają takiego określenia, że znajdziemy się w świecie z Mad Maxa, jeżeli tych działań nie podejmiemy.
Tak. Panie profesorze, to ja mam następne pytanie, bo y, okazuje się, że nie żyjemy już na kredyt, jest gorzej. Trzy najważniejsze aspekty, które możemy wdrożyć już teraz, trzy takie fundamentalne aspekty, które mogą spowodować, że będzie lepiej, cokolwiek to znaczy?
Znaczy, rozdzielimy to na dwie grupy. Jedne, co każdy z nas może zrobić, ale niestety to jest za mało, bo muszą dokonać się pewne zmiany systemowe.
Mhm.
Co każdy z nas może zrobić? Taką rzeczą e, według mnie najprostszą i najbardziej skuteczną każdego z nas to jest e, przejść na dietę roślinną.
Mhm.
No to jest wydatny krok, możemy w znacznym stopniu ograniczyć swój ślad węglowy. E, I jest to proste, zdrowe, <laughs> doświadcza. Ja kiedy stałem się wegetarianinem, to moje życie się zmieniło i stałem się bardziej szczęśliwy, zdrowy. Także
Czyli troszeczkę więcej silnej woli. Dobrze, następnie.
tak.
No, z- zacząć kontrolować swoje codzienne zachowania, codzienne czynności, policzyć swój ślad ekologiczny, ślad węglowy, kalkulatory znajdziemy w internecie różne, gdzie będziemy widzieć, jak każde nasze zachowanie, każda nasza czynność, nawet najdrobniejsza, wpływa na mm, kształtowanie się śladu ekologicznego węglowego i presję, jaką wywieramy na środowisko i do jakiej emisji gazów cieplarnianych się przyczyniamy.
Mhm. Mhm. Czyli nie palimy węglem.
E, No, taki ważny krok, ale najtrudniejszy w naszych warunkach, to jest po prostu skorzystać z odnawialnych źródeł energii.
Mhm.
No ale wielu z nas stać na to pomyśleć o, o panelach słonecznych, wiatraku czy geotermii.
Oczywiście. Mhm.
No i to, to warto, warto zrobić. Także tych kroków, które każdy z nas może wykonać, no jest niezliczona ilość, ponieważ każda czynność naszego życia wpływa na stan środowiska i na ten ślad ekologiczny czy węglowy.
Mhm. No dobrze, a jeżeli chodzi o te wdrożenia systemowe?
A te systemowe, no właśnie problemem jest, że to, że, że każdy z nas zmieni jakieś indywidualne zachowania, to jest jakby w dzisiejszej sytuacji za mało, ponieważ sytuacja wymaga natychmiastowych, radykalnych zmian systemowych. One muszą się dokonać wszędzie, w gospodarce, w, w edukacji, w kulturze, w całym naszym życiu. No, społeczeństwo musi być zorganizowane inaczej.
Mhm.
Ja zwykle podkreślam trzy takie filary. No to jest odejście od spalania paliw kopalnych, to się musi dokonać, naukowcy wyliczają. W dwa tysiące pięćdziesiątym roku no, to już musi być świat zeroemisyjny. To jest taki jeden ważny krok. Drugi krok to jest odejście od przemysłowego rolnictwa i przemysłowej hodowli zwierząt.
Mhm.
Czyli musimy się inaczej zacząć odżywiać, zdrowo.
Mhm.
I trzeci krok to jest, musimy mm, ochronić przyrodę na naszej planecie, ale to nie wystarczy, bo musimy ją odtworzyć. Musimy, teraz na planecie doświadczamy deforestacji. No musi, musimy to zatrzymać i musi nastąpić zjawisko reforestacji, czyli zalesienia.
Już przecież przypomnijmy tylko, że wiele gatunków wyginęło, prawda? A kolejne są na tej liście, które, które po prostu znikną z naszej planety.
Tak, no to tempo wymierania jest przerażające.
Znamy tutaj liczby? Ile to, ile to będzie gatunków do, dajmy na to, dwa tysiące pięćdziesiątego roku?
No tak, w tym najnowszym raporcie Międzyrządowego Panelu do Spraw Bioróżnorodności Funkcji Ekosystemów mowa, że zagrożonych wyginięciem do połowy wieku jest milion gatunków.
Mhm.
No, spośród dwóch, które, które znamy w tej chwili. Gatunków jest prawdopodobnie więcej, ale one w tej chwili, to tempo jest kilka, kilkanaście gatunków co godzinę prawdopodobnie znika z naszej planety.
Mhm. Nieprawdopodobne.
Dokonuje się na naszej planecie biologiczna anihilacja. Żyjemy w czasach szóstego wielkiego wymierania.
Panie profesorze, dwudziestego ósmego czerwca bieżącego roku pojawiła się uchwała w sprawie ogłoszenia klimatycznego i środowiskowego stanu wyjątkowego w Uniwersytecie Śląskim. To tak w telegraficznym skrócie chodzi o to, że chcieliście Państwo zwrócić uwagę właśnie jak gdyby na, na te skutki klimatyczne, ale również ekologiczne. Proszę powiedzieć, jak władze Uniwersytetu Śląskiego tutaj się ustosunkowały do tej uchwały? Czy coś robimy w tym kierunku na Uniwersytecie Śląskim?
Tego jeszcze nie wiemy. Na razie tą naszą uchwałę Wydział Biologii i Ochrony Środowiska poparł Wydział Filologiczny, co jest pierwszym krokiem.
Mhm.
Może, może jak będzie jesień, zacznie się rok akademicki, nastąpi jakieś ożywienie. My jako Wydział Biologii nie byliśmy pierwsi, ponieważ tego typu inicjatywy, ogłoszenie stanu zagrożenia, stanu wyjątkowego klimatycznego, no podejmowały inne uczelnie, w, głównie w Wielkiej Brytanii, ale również w naszym kraju Wydział Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego, Senat Uniwersytetu Warszawskiego tego typu uchwałę podjął, Wydział Biologii Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Mhm. W telegraficznym skrócie o co tutaj chodzi?
Chodzi o takie wprowadzenie mobilizacji. My w tej uchwale apelujemy o ogłoszenie stanu wyjątkowego klimatycznego i powołanie zespołu takiego interdyscyplinarnego naukowców, którzy opracują plan działań. My w tej uchwale proponujemy chyba tam dwanaście kroków przykładowych, no ale to musi być decyzja władz uczelni i to musi być stworzony plan i jego realizacja.
Mhm. Mhm.
My tam proponujemy działania na rok, trzy, pięć, które uczelnia podejmie. Głównie tą uchwałą chcemy potrząsnąć nami, naukowcami, i też da, dać przykład.
Mhm.
No jest tu wiele do zrobienia.
Ale panie profesorze, no powtarzamy to cały czas, również w trakcie naszej tutaj dyskusji. Nie mamy na co czekać. Co uniwersytet już zrobił w tym kierunku?
No, jakieś pojedyncze przykłady działania można podjąć, ale to, to jest naprawdę bardzo, bardzo niewiele, bo nawet taka rzecz jak system segregacji na całej uczelni funkcjonuje.
Mhm. Mhm.
No to jest, to jest, wydaje się, niepojęte. Teraz ludzkość jest zagrożona, a my nie potrafimy rozwiązać prostego problemu segregacji.
Aha.
I wydaje się, takie działanie no, powinno być jednym z, z wielu, które powinno od razu zostać wdrożone na uczelni.
Mhm. Mhm. Ale czego, bo chciałabym jakby podrążyć, żeby dowiedzieć się więcej, czego te działania będą dotyczyć. Czy to będzie tak, że na przykład na Uniwersytecie Śląskim nie będzie można korzystać w ogóle z plastikowych wyrobów, typu sztućce na przykład, tak? Dobrze myślę?
No myślę, że tego typu działania, które już w kraju, ale też w poszczególnych miastach, jednostkach są podejmowane, no uczelnia powinna dać przykład.
Mhm. Mhm.
Taka rzecz jak, jak plastik, butelki plastikowe, no oczywiście powinny zniknąć.
Mówimy tam o wprowadzeniu przedmiotu, który by edukował studentów o globalnych zagrożeniach środowiskowych.
Mhm.
Młodzież liceum wyszła na ulicę. Jednym z jej postulatów jest właśnie to, że ich szkoła tego nie uczy, nie przygotowuje do tego. Na uczelni również w niewielkim zakresie o tym się dyskutuje, mówi i zastanawia, co musimy i jak musimy reagować w tej sytuacji. No również oczywiście uczelnia powinna dać przykład i przejść na odnawialne źródła energii jak najszybciej, jak w największym zakresie.
Mhm.
Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu przyjął plan działań w dwa tysiące trzydziestym rokiem, staje się taki zeroemisyjny.
Mhm.
No ale to jest jedna uczelnia. Mm.
Panie profesorze, to jest temat, o którym moglibyśmy bardzo długo rozmawiać. Niestety czas naszej dyskusji dobiega końca. Ja pan, panu serdecznie dziękuję za tą rozmowę i, no i co, i namawiamy do ogromnej mobilizacji każdego z nas w działaniach proekologicznych po prostu. Bardzo dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.